Co? Co zrobisz?
Chciałem tam wlecieć na pełnej. <laughs> Co ty? Czemu się ocierasz o drzwi?
Może otworzę.
Przecież tam nikogo nie ma.
Skąd wiesz? Patrzyłeś?
No, przez okienko.
Ty w ogóle, czy my chcemy, czy my... Tak się zastanawiam.
No.
Ślub w kościele. A wesele?
No. No nie w kościele. No to wyjaśniliśmy sobie.
No. Znasz miejsce?
Git. Na wesele?
Ta, bo ja chyba coś mi się obija o mózg, że
To może czaszka. <laughs> To no, no.
<laughs> było takie miejsce.